Witaj bardzo serdecznie. <clears throat> Tutaj Agnieszka Morawiecka z gabinetu Desprendete. Pomagam ogarnąć chaos emocjonalny, jaki jest w nas. I dzisiaj chciałam opowiedzieć Ci o tym, jak uleczać relacje. Bardzo często w ogóle na relacje patrzymy się na, na przykład na mój związek z Tobą. Nie, to jest moja relacja. I tak, ale też ważna jest taka relacja z, sama ze sobą, ponieważ taką, jaką ja mam relację ze sobą, tak będę powielała, tak będę robiła i tak będę nawiązywała inne relacje. Tak w ogóle będę wchodziła w inne relacje. Taka, jaka jestem. I ym, to, co najczęściej robimy y, z relacjami, ja tutaj mam to spisane, żeby tak o, miała, będę miała ściągnąć, zerkać. Mamy tak naprawdę kilka jakby trucizn relacji, czy wirusów relacji. I no właśnie te, te trucizny to nie są tylko trucizny w relacji z kimś, tylko też ze mną samą. I to, co robimy, to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, to jest po pierwsze krytykowanie i ocenianie. Ja bez przerwy oceniam, co ty robisz, jak robisz, czy dobrze to robisz. No oczywiście ja to robię najlepiej i ja wiem najlepiej, jak to zrobić. Ech, następną rzeczą jest tutaj, no może u ciebie to jest inaczej, ja tak akurat mam taki sobie spis zrobiłam. O. Jest to obwinianie, że obwiniamy um, za coś kogoś. I tutaj nie chodzi o to, że ja tylko ciebie obwiniam, że ty znowu tutaj, nie wiem, coś zrobiłaś i ja dzięki temu coś tam, tylko też obwiniamy siebie, że ja siebie obwiniam za to, że na przykład moje dziecko nie ma śniadania dzisiaj w szkole, albo moje dziecko nie ma zadania odrobionego, albo coś tam. I ja się za to obwiniam. I to jest, no właśnie, to jest taka ścieżka obwiniania, że jeżeli ja siebie obwiniam, to też mi dużo łatwiej będzie obwiniać ciebie za różne inne rzeczy. Na, ym, następne jest wyśmiewanie, sarkazm, ośmieszanie. Takie, no właśnie, wyśmiewanie, taki sarkazm. Ym, Jest to też takie nauczone i <clears throat> no, na pewno nie, nie jest to coś, co wspiera nasze relacje. No, pięknie, pięknie. Nie? To nie jest coś, co kiedy słyszymy, nam dodaje skrzydeł. Nie jest to coś, co pomaga nam <clears throat> być lepszym. Nie? Następną rzeczą jest porównywanie. Porównujemy się. Czy porównujemy wyniki z tego, co, co zrobiliśmy? Porównujemy się. Nasz cały system edukacji jest oparty na właśnie na ocenianiu i na porównywaniu. No, a jako rodzice to już też bardzo często porównujemy. Porównujemy na przykład młodsze dziecko do starszego, czy na przykład do kuzynów, czy do kogoś. No, porównujemy się. Nie chodzi tylko tutaj o sferę taką yy, materialną, że, ty, że on ma ładniejszy dom, że on ma większy, że on ma takie auto, czy, czy siakie. Tylko porównujemy się też, że on osiągnął, że on to zrobił, ona, a ja nie. I to daje też nam taką presję. W ogóle, jeżeli właśnie z takiego miejsca presji wchodzimy w relacje, na przykład z, so, z sobą, ale też z innymi, no to nam na pewno będzie dużo ciężej w ogóle być w takiej relacji albo słuchać, co ta druga osoba chce nam powiedzieć, ponieważ już mamy e, tak jakby welon, taką, takie właśnie ograniczenie porównywania, tak? Które też jest właśnie y, powiązane y, z ocenianiem. Y, następnie jest kontrola i nadopiekuńczość. Czyli ja kontroluję, bo ja wiem i też tutaj jest nadopiekuńczość, to też wchodzi. Ja wiem lepiej, co ty potrzebujesz, że ty potrzebujesz dzisiaj ubrać długie spodnie, bo, bo jest zimno, bo mi jest zimno, to ty musisz ubrać długie spodnie. I, e, i w ten sposób też się odbiera e, całą odpowiedzialność. Ja mam e, w szkole e, taką panią, która, panią nauczycielkę, która e, bardzo się martwi z tym, kiedy dziecko nie przyniesie e, śniadania drugiego do szkoły. I jak dziecko nie przyniesie, to na przykład dostaje czekoladki albo dostaje jakieś, no coś tam z, z czekoladą, jakieś biszkopciki z czekoladą. Takie pyszne.
E, za to, że nie przyniosło śniadania. No więc z jednej strony jest to nadopiekuńczość, ale też nie pozwala to w ogóle w żaden sposób temu dziecku się rozwinąć i mieć odpowiedzialności za to, że nie wziąłem śniadania, jestem głodny i muszę sobie pomyśleć o śniadaniu, muszę sobie e, pamiętać, w ogóle <laughs> muszę je spakować, nie? Bo czasami my przygotowujemy, no ja przygotowuję śniadanie, a dzieci sobie mają spakować, nie? Więc tutaj <clears throat> i ta nadopiekuńczość to jest też takie wychodzenie w relacji przed szereg. Ja zrobię, ja wszystko ogarnę i reszta przychodzi i no i teraz też nic nie ma co robić, nie? No bo jak ty o wszystko zadbałaś, skontrolowałaś i, i kontrola też prowadzi do złości, bo jeżeli mi coś wyjdzie, nie wyjdzie tak jak ja chciałam, jak moja kontrola mi tam yy, pokazała, no to, to mnie doprowadzi do frustracji, do jakichś rozczarowań, a stąd to już jest krok do złości, do tego, żebym ci powiedziała, że oj, nieładnie. No a to już nie wpływa na, na relacje. Następną rzeczą jest przemoc fizyczna. I tutaj przemoc fizyczna to nie jest tylko bicie. Przemoc fizyczna to jest też szarpanie, popychanie, no wychodź już, takie zmuszanie. Czasami, no właśnie, jeżeli fizyczna, no to fizycznie, ale bardzo często na przykład zmuszamy siebie też do wielu rzeczy. <clears throat> I no to nie jest coś, co wspiera relację. Wręcz tą drugą osobę jakby stawia na takim, w takiej pozycji przegranego, w takiej pozycji osoby, którą tylko można kierować, nie? I to bardzo często używamy z dziećmi. I też nasi rodzice, bo słuchajcie, jak ja mówię, że używamy z dziećmi, ale to wcale nie znaczy, że ty używasz z dziećmi, ale jak nie masz dziecka, to to nie jest dla ciebie. Nie, tylko że na przykład z tobą to używano. W związku z czym dzisiaj jesteś taką osobą popychadłem i na przykład wiele osób się mówi, no ale wiesz, ja tu mam tyle rzeczy, ja mogłabym robić, ale jak mnie ktoś nie popchnie, to no tak, bo cały czas ciebie popychano. Zrób to, przynieś, zanieś, ten chodź, pociągnąć, nie? I, i później właśnie stajemy się takimi popychadłami. Dobra, ignorowanie, obojętność. Ty mi coś mówisz, a ja... Nie? I to jest też coś, co bardzo często stosujemy. Nie będę z tobą rozmawiać, dopóki czegoś tam.
Czy na przykład przy nauce tego, żeby dzieci na przykład mówiły po kolei, to też ignorujemy dzieci. Ignorujemy z taką obojętnością. Nie jest dobre jakby rozczulać się i nad złymi zachowaniami, ale warto je zauważyć i nie przechodzić obojętnie i nie ignorować, bo to są pewne symptomy. To jest coś, to jest jakiś sposób mówienia dziecka i warto pokazać inny, inną, inny sposób, a nie tylko ignorowanie czy obojętność. I jak ja mówię, że znowu to samo, jeżeli ja mówię, że ty stosuj, nie, nie ignoruj dziecka, to zobacz, czy ty nie byłaś dzieckiem ignorowanym, koło którego się przechodziło obojętnie, jak na przykład nie zrobiło czegoś. Dobra? E, zachowanie twarzy, czyli takie, mm, takie, no tak, ja to zrobię, no bo w końcu no trzeba. E, takie właśnie to bardzo często też stosujemy w naszych relacjach, to już bardziej dorosłych, stosujemy, że no przecież my musimy się pokazać jako dobre małżeństwo. My musimy się pokazać jako świetna rodzina. I no ja przecież no nie mogę nie iść do teściowej. Czy ja nie mogę czegoś tam opuścić, no bo co inni powiedzą, nie? Ale też na przykład w samej relacji, tu już w domu, za zamkniętymi drzwiami, też no przecież ja mam jakąś, jakieś zdanie o mnie mają, więc ja nie będę robić nic, no bo przecież jestem dobrą matką, więc zrobię tą kolację, mimo że na przykład jestem wykończona, nie? Nie poproszę nikogo, no bo moja twarz, bo muszę tu zachować twarz właśnie tej świetnej, wspaniałej matki, nie? Czy osoby, czy tak dalej. Cisza po burzy to jest następna rzecz, która to już, no to w relacjach z dziećmi też widzę, ale jednak to jest dużo stosujemy z naszą parą, prawda? Że no nie zrobiłeś tego, co ten, przyszedłeś późno, czy coś tam, coś tam i ja teraz się do ciebie nie będę odzywać, będzie cisza, dopóki ty nie, to jest troszeczkę takie ignorowanie też, dopóki ty mnie nie przeprosisz. Więc tutaj to no, mi się przypominają takie różne sytuacje, sytuacje nie, ale e, takie historie klientek, które Właśnie na przykład one nawet sobie same później zdawały sprawę, bo to w pracy to to wychodzi, w pracy emoc- nad emocjami, nad zachowaniem i ten, wychodziło to, że one same na przykład chciały czegoś, chciały jakiegoś pierścio- chciały jakiś pierścionek, chciały coś, jakiś wyjazd i tak dalej. Ale w środku miały takie przekonanie, że się nie nadają, że nie zasługują, że no ale jak to znowu drugi raz do Egiptu w tym roku, czy coś, no że to takie nie tak. W związku z czym produkowały sytuacje, w których, no, po których była awantura, wszystko było winą partnera i teraz ten partner, który był oczywiście wszystko już dokładnie wcześniej wiedział, no na to trzeba było wcześniej zadbać, wiedział, że na przykład ona chce jechać do Egiptu, więc no to w ramach przeproszenia kupował wyjazd do Egiptu, czy jakiś pierścionek, czy jakieś coś. I taka, ta, ta, taka dynamika się tworzyła relacji. No to są takie, no moim zdaniem, ja, ja to nazywam w ogóle patologiczna, patologiczna relacja, patologiczna dynamika relacji. No i poniżanie, poniżamy, no że ty, ale to też tak troszeczkę jest z ocenianiem. Jeżeli ja ciebie oceniam, to ja też w pewien, w pewien sposób ciebie yy, poniżam, no bo <laughs> ja ciebie oceniam, tak źle to zrobiłeś, bo ja to ja bym, nie? Lepiej. Więc ym, jak uleczyć relacje? Po prostu. Weź spisz sobie, tutaj ja mam dziesięć spisanych, weź sobie spisz te wszystkie rzeczy i zobacz, co ty, co ty stosujesz w swojej relacji. Jeżeli coś ci przyszło na przykład, że ty jakoś inaczej, czy inaczej byś to sformułowała, czy coś, to spisz sobie to. I zobacz teraz, jak możesz inaczej podejść, jak możesz inaczej się zachować. Generalnie zawsze chodzi o to, żeby uleczyć te nasze rany z dzieciństwa, które y, są jakby takim woalem. I tutaj zapraszam do, do mojego wideo o konflikcie wewnętrznym albo do wideo o tym, z jakiego miejsca działasz, skąd działasz, bo tam tłumaczę po prostu, dlaczego tak czy inaczej się zachowujemy. I to, co trzeba zrobić w relacji, kiedy chcemy uleczyć relację, to zobaczyć, z czym ja wchodzę w tą relację. Co tak naprawdę się we mnie odpala, kiedy ty się pojawiasz w mojej przestrzeni. Co się we mnie odpala, kiedy Ty na przykład powiesz tak, albo powiesz nie, no bo jeżeli mi powiesz tak, no to jestem cała happy, bo mówisz tak, no to jest okej, nie? Ale co się we mnie odpala i dlaczego, kiedy ty mi mówisz nie? Bo tam już zaczynają e, bomby strzelać, nie? E, granaty i tak dalej, miny te e, przeciw, e, przeciwpiechotne, no tam wywala, nie? Więc em, zapraszam do tego, żeby sobie spisać, żebyś sobie spisała, żebyś sobie zobaczyła, co tak naprawdę masz w tej relacji, z czym wchodzisz i jak się czujesz w danej relacji, no bo to jest najważniejsze, ponieważ nasze emocje nigdy nie kłamią, zawsze mówią nam prawdę i y, nasze myśli tylko tam tworzą jakieś historie, ale nasze emocje nie. I, i mówią prawdę. I warto się tej prawdzie przyjrzeć, e, warto ją zobaczyć. No a w relacjach po prostu przyjrzeć się swojej relacji, nie? Czy, czy ja stosuję na przykład właśnie krytykowanie, ocenianie? Dlaczego? I starać się na przykład tego nie robić. Tutaj jest też, tu będę zapraszała, no to zapraszam Cię na przykład do Szkoły Emocji, gdzie my pracujemy tak naprawdę nad, nad tym, żeby nie krytykować, nie oceniać, żeby działać jakby z taką, z, tak, z takiego miejsca akceptacji. A to, co zapraszam, no to jeżeli chcesz, to zapraszam na sesje indywidualne. Przede wszystkim zapraszam Cię na rozmowę, jeżeli to, co Ci powiedziałam, to, co słyszałaś, uważasz, że, że jest ważne, że widzisz to w swoim życiu, że to Ci przeszkadza. Na mojej stronie w w w kropka desprendete kropka es, link masz w opisie do filmu. Wejdź, zobacz, umów się na rozmowę ze mną i zobaczymy, czy w ogóle mogę Ci pomóc, w jaki sposób i, i możemy, może w ten, ten sposób mogę Ci pomóc, nie? Czy mogę? Też zasubskrybuj się do mojego kanału, tutaj opowiadam właśnie dużo o emocjach, o tym, jak działamy, czemu działamy, co się w ogóle dzieje w nas, jak działamy, jak działamy. Dobra, dziękuję bardzo za uwagę, buziaki i cudowności.